Hej, hej, hej! To jest ten vlog, który nagrywam sama. To jest nasz ten wyjazd górski, także mam nadzieję, że mi to wyjdzie, bo w sumie od kiedy nagrywamy z Patrykiem vlogi, to chyba ani jednego nie robiłam. W sensie był taki jeden, gdzie ja nagrywałam sama, ale później Patryk to montował, a ten zgodziłam się, że, że ja go sama przygotuję, nagram, zmontuję, także będzie tylko mój. Jesteśmy właśnie w drodze do Szklarskiej Poręby z gigantycznym opóźnieniem, dlatego że miałyśmy tu być koło piętnastej.
No tak, przed samymi, kor- przed wszystkimi korkami.
Tak, a mamy w pół do siódmej, dlatego że takie sytuacje się dzieją tylko przy w takich dniach, gdzie się wyjeżdża. Jak masz spokojny dzień, po prostu nic się nie dzieje, to wtedy się samochód nie zepsuje. Nie, on się zepsuje właśnie w dniu wyjazdu. No i wyświetliła się jakaś tam y, kontrolka, że coś jest zepsute. Basia pojechała do mechanika to sprawdzić i okazało się, że tam coś pękło w kierownicy.
Tak, jakaś tasiemka. Yy, no generalnie byśmy były, yy, nie wiem, nie, chro- nie byłybyśmy chronione przez poduszki powietrzne, więc trzeba byłoby to wymienić.
Tak, no i e, pan mechanik nam uratował sytuację, bo zrobił to w ogóle tak, że ty zadzwoniłaś i on raz, że od razu cię przyjął, jeszcze zamówił część i w ten sam dzień to naprawił. No to uratował nam wyjazd. Znaczy pojechały i tak byśmy tu jakoś inaczej się dostały, ale fajnie, że, że się tak udało. Jedziemy z lekkim opóźnieniem, ale fajnie, że to nie jest zima, bo jakby była zima, to już by od dawna było ciemno i byśmy jechały sobie po ciemku, a tak sobie jeszcze może dojedziemy i zdążymy zrobić jakiś mały spacer.
Myślę, że zaatakujemy wysoki kamień. Mam czołówkę. <laughs>
Nie, nie wiem, czy tak chcę aż tak po ciemku robić jakieś wspinaczki, ale dobra, zobaczymy, co będzie, jak dojedziemy, jak tam... Ja przede wszystkim to jestem głodna. To jest, to, to jest podstawa.
Ja też.
Trzeba tą potrzebę zaspokoić.
Bardzo chętnie coś tak.
A jeszcze pokażemy pies, jednego pieska, bo jeden piesek jest tutaj, a Lilka jest w bagażniku. Jedzie w klatce, więc ją pokażę później. Dobra, to odezwiemy się już, jak będziemy na miejscu. A w ogóle, bo nie powiedziałam, że jedzie z nami jeszcze Marta, tylko z Hadesem, prawda?
Z Hadesem.
Tak, bo Marta ma i Teslę, i Hadesa, ale na ten wyjazd wzięła tylko Hadesa. Także ja już tak sobie się śmiałam, że Lilka ma taką po, no podwójną randkę, w sensie z, z dwoma chłopakami.
Podwójną randkę.
No więc będzie bardzo pieskowo, strasznie się cieszę w ogóle, że nam się udało tak to zorganizować, bo to było dość spontaniczne. Umówiłyśmy się na to niedawno całkiem.
Z tydzień temu?
No i akurat tak, że każda miała wolny ten weekend, bo my czasem jak się chcemy umówić na spacer, zwykłe dwie godziny spaceru, to nam się ciężko zgadać, a na taki cały weekend, tym bardziej, że ja te poprzednie weekendy i następne mam bardzo pozajmowane, więc to się super złożyło.
Półtorej?
Dobra, odezwiemy się już na miejscu.
Jesteśmy na miejscu. Proszę, cała ekipa w komplecie. W ogóle jesteśmy... O, cześć Brekuś. <laughs> Opowiedz, gdzie jesteś. U y, twojego starego i jego rodziców mieszkaniu. Po prostu Basi teściowie mają mieszkanie w Szklarskiej. Oho. O, i tam dziewczyny, bo dziewczyny noszą jeszcze rzeczy. Ja już swoje przyniosłam i zostałam z psami, żeby tutaj pilnować porządku. Poszłyśmy na spacer z psami, jesteśmy w środku lasu, ale zgłodniałyśmy, więc zrobiliśmy przystanek na wybieranie pizzy. Wybrałyśmy, Basia właśnie zamawia i będziemy miały kolację. W ogóle wybrałam pizzę z oscypkami, bo jak jesteśmy w górach, to się je oscypki, prawda?
Ale to był dzień. Widzę jakiś progres, że kiedyś chyba bym się bardziej przejęła.
Nie ma przyjechać?
No!
Tak?
No!
O kurde! Brego będzie mieć gościa! Ja nie wiem, jak ten...
<laughs>
Gdzie jest Lilka? Lilo, chodź zaśpiewać Basi sto lat. Lilo!
O Jezu, jeszcze...
Chodź.
Ej, ja chciałam pójść na Pilates Reformera.
O.
Nie byłam nigdy.
Nie byłaś nigdy?
Mm-mm.
No.
Ale...
Dzień dobry.
Pimpol.
Tylko mnie nie liż. Brego ma świra na punkcie lizania i robi wszystko, żeby mnie polizać. Nie, Brego! Dzień dobry. Witamy się już oficjalnie w sobotę. Wczoraj wieczorem nie nagrałam, bo się okazało, że skończyło mi się miejsce w telefonie i uznałam, dobra, już nie nagrywam. Tym bardziej, że nie działo się nic szałowego. Zamówiłyśmy...
Jak to nie?
<laughs> Dobra, jadłyśmy pizzę i gadałyśmy do późna. Także jak ja się położyłam, to myślę, że z dwie sekundy zajęło mi zaśnięcie. W ogóle przyłożyłam tylko głowę do poduszki i już spałam. Ale no to może nawet na plus, że sobie siedziałam, chociaż z jednej strony na plus, że nie nagrywałam nas wieczorem, jak sobie gadałyśmy, a dwa, siedziałam jednak trochę, bo szukałam rzeczy, które mogę pousuwać, żeby dzisiaj móc nagrywać. Mam nadzieję, że usunęłam na tyle dużo, że spokojnie mogę dzisiaj nagrywać i nie, nie w trakcie trasy się nie okaże, że znowu mi się skończyła pamięć. W ogóle z tą pamięcią, wiesz, że ja mam pięćset dwanaście giga na telefonie i, i zajętych, no wczoraj tam było pięćset jedenaście zajęte.
To jest bardzo dużo. Musisz zrobić usuń duplikaty, bo zakładam, że jest dziesięć różnych zdjęć Lilki w różnej pozie.
Tak, tak, dziesięć to by było mało, ale mi się tak zdarza właśnie, że Lilka sobie leży i ja klikam, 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 klikam i tak to zostawiam, nie czyszczę tego, więc masz rację. Jedziemy właśnie. Dzisiaj naszym celem jest Chatka górzystów, a jak się nazywa ta góra?
Myślę, że naszym głównym celem są naleśniki.
Naszym głównym celem są naleśniki, to prawda.
Ale tak, chatka górzystów.
Myślę, ja myślę, że gdybyśmy my dzisiaj planowały jechać gdzieś, w sensie wchodzić na jakąś górę po prostu, żeby zobaczyć widok, to chyba mnie by dzisiaj bolał brzuch, dziewczyny, może idźcie same. A tak na te naleśniki, ja je pamiętam z dzieciństwa i to jest jakby takie największe moje jedzeniowe wspomnienie w życiu. Że nic, nic mi tak nie utkwiło w pamięci, żadne jedzenie, jak właśnie te naleśniki z chatki górzystów i tylko jedyne, czego się boję, to że na przykład się okaże, że nie ma ich dzisiaj, skończyły się, czy coś w tym stylu.
Może tak być? O nie.
Nie wiem, nie wiem i staram się po prostu nie nastawiać tak na maksa, nie nakręcać, aczkolwiek myślę, że już i tak się mocno nakręciłam. Dobra, trzymajmy kciuki, że naleśniki będą i że te wchodzenie dwie i pół godziny, z przystankami pewnie trzy, yy, nie pójdą na marne. Czekaj, tutaj chatka górzystów?
Nie widzę. Nad torfowiskami, widzisz? Torfowiska?
Wystartowałyśmy. Ile przed nami czasu?
Dwie godziny.
Dwie godziny, doliczając. Ale to jakąś inną trasę wybrałyśmy w końcu, bo miało być dwie i pół? Czy jak coś, coś się zmieniło?
Dwie, na Google Maps pokazywało dwie godziny dwanaście minut.
No?
Ale my jesteśmy usportowione, więc zrobimy to szybciej.
My jesteśmy usportowione.
Powiedziałam to, biorąc oddech na trzy razy.
W ogóle to jest dość zimno. Ja założyłam sobie opaskę tą taką, z czasem po prostu noszę, bo zimno mi w uszy. Jest sierpień. O, Lilka przystanek na wąchanie jagód. No idziemy dopiero za <laughs> dziesięć minut. A mi się już nie za dobrze oddycha. Kondycja jest fatalna. No ale dobra, damy radę. No teraz wyszło słońce, ale generalnie nie jest za ciepło. Taka, taka jest dzisiaj pogoda średniawka. Póki co tę trasę oceniam na mm, osiem na dziesięć. Jest tak fantastycznie płasko, że to jest właśnie to, co najbardziej lubię, jeśli już w górskich wycieczkach, żeby nie było pod górkę, nie było zadyszki, tylko sobie iść właśnie. Fajne widoczki, piękny las.
I doborowe towarzystwo.
Tak, i fantastyczne towarzystwo. Zrobiłyśmy sobie przystanek na napojenie siebie i piesków. Jak ci się podoba to spacerowanie po górach, ty miejski psiulku, co? Jest okej? Dobrego.
A co ty mówiłaś, że to... No dobra, to zrobię.
Że Basia jest najfajniejsza, bo wzięła dla wszystkich Kinder Bueno i, i że jakby był jakiś ranking, to nie dość, że zorganizowałaś wyjazd, jeszcze y, wzięłaś rzeczy na śniadanie.
Ej, ale ja nigdy nie jestem tak przygotowana do gadania. Chyba się... Nagrywasz to? Nagrywasz. No to nagraj to.
Nie, tak po prostu jestem dla ciebie miła.
<laughs> To możesz nagrać.
I jeszcze Kinder Bueno.
A tu.
Naprawdę. I, i jeszcze fajną pizzerię wczoraj zaproponowałaś. No Marta, ty też jesteś fajna, ale nie na tym wyjeździe.
P P P. Pamiętaj, Ola, że w mojej głowie ja jestem dla siebie najfajniejsza i to jest najważniejsze.
Mm. Dlatego uważam, że jesteś najzdrowszą psychi- psychicznie osobą, jaką znam.
Właśnie. Dobra, idź.
Przystanek na wodowanie. Hadesik, wchodzisz?
Nie, nie, chyba nie.
Ja tylko popatrzę. Pogoda się poprawiła, ale to, to jest taki roller coaster, yy, więc ja tylko ściągam, zakładam kurtkę, pada, nie pada. No dobra, padało tylko raz albo dwa, ale teraz jest bardzo ładnie i w ogóle yy, oceniam kolejny odcinek trasy. Dalej jest dość płasko, było w ogóle przez chwilę, także się szło aż w dół. Ciekawe, co powiem, jak będziemy wracać, ale chodzenie po płaskim i w dół, super. Hej, po takich górach ja naprawdę mogę chodzić. Może się okaże, że ja lubię góry.
Ja mówiłam ci, Ola, że, że ty odkryjesz nową siebie.
Jest taka szansa. Tutaj się zatrzymałyśmy i zrobiłyśmy wszystkie możliwe zdjęcia każdemu pieskowi w ekipie piesków, jeszcze z nami, bo przepięknie to wygląda. Można by tak siedzieć i się patrzeć. No super widoczek. Fajna ta pogoda, fajne to chodzenie po górach.
Nie wiem, musisz pierwszy. No ale to jakby... No to, bo tak, no tak jest, no.
No chyba, że Brego.
No i... No. Spokojnej blisko mam dziewczyny tak rozmawiać.
Widać już tam chatkę górzystów. I proszę teraz wszystkich o trzymanie kciuków.
O, gwiazdki dla Oli!
<laughs> O trzymanie kciuków, żeby te naleśniki tam były. Bo jak się okaże, że ja zrobiłam taką trasę, a tam, nie wiem, już zabrakło, albo nie mają jagód, czy nie wiem, co tam się jeszcze może wydarzyć, to przysięgam, się rozpłaczę. Udało się, są naleśniki.
No dobrze.
I w ogóle wzięłyśmy po dwa jeszcze na słono, na wytrawnie. To są z pieczarkami i serem, no i te wymarzone z jagodami. Tak się cieszę, że się udało w ogóle z dziesięć minut przed przerwą, także jakbyśmy przyszły dziesięć minut później, to byśmy musiały czekać.
No.
Lila, ty się nawet nie interesuj.
O, dziękuję ci.
Boże, ile na to, tyle lat na to
Cytrynę?
Mhm.
czekałam.
A wracamy tą samą drogą?
A możemy inną?
Można, ale ja nie pamiętam, jak się nią idzie.
Uważam, że warto wejść tutaj te milion godzin, stać w kolejce. Ile ostatecznie stałyśmy z godzinę?
No, z godzinę.
Tak? Mi to zleciało jak to.
No.
Też mi szybko zleciało, bo się co dziesięć minut zmieniałyśmy.
Bo dobry system to był, no.
I... Ale naprawdę to jest... Aż mi szkoda, że pewnie przez kolejne ileś lat tego znowu nie zjem.
Ale no, może Patryk jak y, usłyszy, że droga była osiem na dziesięć, to jednak się skusi i będzie chciał. I będzie mówił: Ola, Ola, zabierz mnie na naleśniki.
A Patryk nie lubi chodzić po górach?
No, on ma podobne podejście do mnie, ale Patryk ma fatalne podejście, jeśli chodzi o stanie w kolejkach.
Chodzi. Aha, a to mój Michał też.
Jakby on usłyszał, że się tutaj stało godzinę w kolejce, to by powiedział...
W życiu by nie.
On by nawet nie stał w kolejce w tłusty czwartek po pączki.
Mój Michał też nie. Dlatego fajnie mieć koleżanki, które stoją, bo no, totalnie.
Motywacja.
Cofam to, co powiedziałam, że warto było iść po te naleśniki. Nie warto! Były przepyszne, ale kuźwa nigdy więcej. W tych górach ta pogoda jest taka niespodziewana, co chwilę się zmienia i my teraz idziemy w taką pogodę, wracamy. Znając moje szczęście, to już tak będzie przez najbliższe dwie godziny. Mam przemoczone buty, w ręce jest mi tak zimno. No, przepraszam, że nie pomyślałam, że w sierpniu trzeba rękawiczki ze sobą wziąć. I czapkę zimową, i szalik, i kurtkę zimową. No teraz, teraz to jest chyba z minus pięć stopni. No albo tam dwanaście, nie wiem. Zimno strasznie. Cofam moje cofnięcie słów. Jednak uważam, że super tutaj jest, bo przestało padać dość szybko w sumie. Ile padało? Z dziesięć minut? Wtedy było bardzo nieprzyjemnie i mogłam nie panować nad słowami, więc przepraszam za to, co powiedziałam. Jednak strasznie mi się tu podoba i w ogóle te widoki. I teraz już sobie schodzimy, ale tak naprawdę w ogóle nie czuć, że się idzie z górki, czy wcześniej pod górkę. Jakby to są takie bardzo płaski, płaska trasa, że takiego wejścia pod górkę, że się wtedy trochę na, na początku zdyszałam, to ile dziewczyny powiedziałybyście, że z całych dziesięciu kilometrów, ile się szło tak męcząco?
Półtora chyba? Kilometr siedem?
Ja właśnie nie wiem, na początku.
To było chyba kilometr, niecałe dwa kilometry.
Nie, ja bym powiedziała, że mniej.
Nie, ja myślę, że to było z pięć minut chodzenia pod górę, czy nie?
Ja też mam takie poczucie, że to było pięć dziesięć minut takiego, że się zmęczyłam, a później już było tak spoko.
Nie. To mi się wydaje, że więcej.
Także jednak, jednak mi się podoba.
Jednak powtórzymy.
<laughs> Chyba że zacznie zaraz padać, to możliwe, że się jeszcze odezwę i powiem, że jednak cofam to cofnięcie. Nie wiem, czy to widać, ale przed nami jest jakaś crazy góra.
Skocznia.
I my się musimy na to wdrapać. Także nie wiem, czy już nie cofnę cofania, cofania, co mówiłam wcześniej, że jest fajnie. Bo to wygląda, to z tej perspektywy wygląda, jakbyśmy tam miały po takiej pionowej po prostu drodze wchodzić i się tak wspinać. Weszliśmy właśnie na szczyt tej crazy góry i okazało się, że wcale nie była taka zła. To jakaś perspektywa była dziwna. Znaczy, no trochę było pod górkę, trochę się zmęczyłam, ale naprawdę luźno. Jak na mnie, takiego, takiego człowieka, co po górach nie przepada chodzić, to ta trasa, bo już mogę prawie podsumować, bo nam został, nie wiem, z kilometr do samochodu, jest naprawdę spoko, naprawdę. Zdecydowana większość trasy to jest po płaskim, jakby chodzić po prostu po Wrocławiu. Druga rzecz, przepiękne widoki, nie jak we Wrocławiu. Te wszystkie drzewa, lasy, góry, piękne widoki. A trzy, no jednak te naleśniki zrobiły robotę. Więc co się śmiejecie? <laughs> Dziewczyny się upominają, żebym pochwaliła je jako towarzystwo. No i oczywiście, że tak, bo jakbym miała na przykład tutaj wchodzić sama w ciszy, to bym zawróciła, serio. A tak? Całą drogę sobie gadamy, przegadałyśmy już wszystkie tematy. <laughs> Już nam się kończą tematy, więc dobrze, że już zaraz samochód. Ale naprawdę, jakbym, jakbym rozmawiała z kimś, kto też tak nie przepada za górami i taką wspinaczką pod górkę, to mogę naprawdę polecić tą trasę, bo była przyjemna. Gdyby, o, gdyby była fajna pogoda jeszcze, to w ogóle mogłabym tutaj przyjeżdżać raz na trzy miesiące. Na cztery. Ale ta właśnie taka pogoda nieprzewidywalna w górach troszkę mnie zniechęca. Bo to, ile dzisiaj było pór roku w trakcie tej całej drogi, no to wszystkie. I był grad, i był deszcz, i było super słońce, i było tak wietrznie, po prostu wszystko było. No i to nie jest takie przyjemne. Tak nam się pieski wykruszają po dzisiejszym spacerowaniu. Wróciłyśmy już i zamówiłyśmy sobie kolację, chociaż myślałam, że po tych naleśnikach już nic nie zjemy, ale chyba ta ilość chodzenia nas tak przytłoczyła, że zamówiłyśmy sobie jeszcze yy, trochę sushi. Tutaj są jakieś takie burgero sushi, jakaś sałatka, zupa. Lilka, nic dla ciebie, pamiętasz? Liluś, jesteśmy grzeczni, nie zjadamy nie swojego jedzenia, prawda? Witam, jest już niedziela.
A, powinnam powiedzieć hej, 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 Boże, zapomniałam, że jestem przecież na YouTubie. Jesteśmy z Lilką na porannym spacerze. Dopiero niedawno wstałam, jeszcze się czuję taka... Ale widziałam, że ona jest taka niespokojna i pomyślałam, dobra, nie czekam na resztę ekipy, tylko idziemy się same załatwić. No więc sobie łazimy. Plan jest taki, że dzisiaj jeszcze, jeszcze trochę połazimy. Albo jakiś taki mniejszy spacer po lesie, albo zaatakujemy jeszcze jakąś górę. Co prawda to chyba nie jest jakiś, e, jakaś duża wyprawa, coś w stylu dwóch godzin, ale no mam bardzo potężne zakwasy, takich jakich nie miałam od lat, więc chodzę tak ledwo. No ale jest piękna pogoda dzisiaj, więc chyba szkoda nie wykorzystać, aż razi strasznie, nie wykorzystać tego na jakieś e, pospacerowanie. Em, no więc dobra, no wygrzebię jeszcze z siebie jakiegoś, jakieś górskie zwierzę. <laughs> Jeszcze połazimy dzisiaj trochę. Wymyśliłyśmy sobie, że dzisiaj zjemy śniadanie na świeżym powietrzu. Tu mamy dosłownie dwie minuty od miejsca, gdzie nocowałyśmy. Mamy tutaj las i tam jest taka ławka ze stołem, więc sobie tutaj zjemy śniadanie. Przygotowałyśmy już kanapki, ale fajne otoczenie, sobie zjemy śniadanie. Mega super. To jest moje śniadanie. Basia zrobiła mi przepyszne, już wiem to na pewno, kanapki z awokado, serem, łososiem. I zostało mi jeszcze sushi z wczoraj, więc to jest moje śniadanie.
Dobra, babka, dobra.
Pieski sobie czekają i my czekamy na Basię, bo wyszłyśmy już z mieszkania, żeby nie brudzić sierścią, a tam trwają ostatnie porządki i zaraz lecimy pospacerować. Ale zmieniłyśmy plany, jednak nie idziemy w jakieś góry, tylko po lesie.
Nie.
Już nie mamy siły ani czasu. O, jaka miłość.
Bardziej siły. Nie.
Myszka, ty też jesteś zmęczona, co?
Co cię, Ola, boli?
Zmęczona. Dupa, piszczele. Piszczele i dupa najbardziej, no.
No. Mnie bolą łydki. Ciekawe co... Basie biodra chyba, nie?
Tak, wszystko nas w sumie boli.
Mówiła.
Po cichu powiem, żeby nasz przewodnik Basia nie słyszała, że ja już dzisiaj nie mam siły. Ja wolę nad morze. Czy możemy następnym razem jechać nad morze?
Może też się chodzi.
Gdzie? Po płaskim cały czas. Po lasach ślicznych. Nad morzem są najpiękniejsze lasy gdziekolwiek.
No.
Przepiękne są. Te takie iglaste typowo. Lilka, chodź tutaj, podsumujemy nasz wyjazd. Nie zaglądaj tam, chodź tu, pokaż się.
Wróciłyśmy już, jesteśmy teraz u moich rodziców jeszcze do jutra. I e, zauważyłam, bo zmontowałam już film. <laughs> Fajnie, że mnie podsiadłeś. Ja mam jeszcze dużo roboty, także zaraz cię zgonię stamtąd. E, zmontowałam już tego vloga i zobaczyłam, że tak urwałam w trakcie, nie pożegnałam się, więc pomyślałam, że jeszcze teraz coś chwilę powiem. E, będę super wspominać ten wyjazd. Bardzo... Co ty tam harczysz? Kaszel wsteczny? Będę super wspominać ten wyjazd i już e, myślę, że dużo szybciej wrócę tam niż... No nie, nie wiem, musiałam zapytać. Tato, jesteś tu? Ile czasu minęło od ostatniego razu, kiedy tam byłam, bo wydaje mi się, że... Tato, kiedy byliśmy w chatce górzystów?
No. O, ja nie pamiętam.
No mniej więcej.
Dawno.
piętnaście lat temu?
E, nie.
Co?
Za daleko chyba. A nie, nie wiem. Pierwszy raz kiedy byliśmy? Nie, nie.
Ale my tam raz byliśmy. Co ty pierwszy raz? Ja tam raz byłam.
Ale my tam byliśmy z pięć razy.
Jak pięć razy ty byłeś, a ja raz? Mamo!
Ona się uczy.
Mamuś?
No.
Coś zasnęłaś?
Nie, robię sobie coś tutaj.
W którym roku byliśmy w chatce górzystów?
Ale to z, z Mlądza mogło być.
Dwunastym. Dwunastym.
No to w dwunastym.
Tak?
Tak, tak.
Dwunastym. Trzynaście lat temu. <laughs> To prawie piętnaście.
trzynaście lat temu. Także bardzo, bardzo dawno temu i myślę, że fajnie by było następnym razem nie być za kolejne trzynaście, bo naprawdę podobało mi się. Myślę, że nie polubię się z górami, bo dzisiaj miałyśmy taką trasę yy, krótką i w ogóle, ale no jednak pod górkę. Ja nie lubię łazić pod górkę, ja nie lubię się męczyć, ja nie lubię tej zadyszki. A tak jak się idzie po płaskim, fajne widoczki, to jest wszystko, czego ja potrzebuję. Więc, o, a może tak zróbmy, że jak ktoś w komentarzach y, mógłby się podzielić jakimiś takimi poleceniami właśnie takich przyjemnych tras, to ja bym chętnie poczytała. Bardzo jestem też zadowolona z Lilki, która super sobie poradziła, no bo to jednak był pierwszy raz w jej życiu e, takiej długiej trasy. No bo ostatecznie nam to wyszło gdzieś od jedenastej do chyba dziewiętnastej. No więc bardzo dużo chodzenia, no tam z przerwami. Ale fajnie sobie dała radę, nawet nie było za bardzo widać jakiegoś takiego fest zmęczenia. Nawet dzisiaj, tak jak po niej patrzę, to ona nie jest jakaś wykończona. W sumie chętnie bym zobaczyła taki widok, gdzie Lilka jest taka padnięta na maksa i tak leży i dajcie mi spokój. Cudownie chodziła na smyczy, jestem z niej tak zadowolona, bo ja się trochę bałam, że a co jak ona będzie taka podekscytowana lasem, zapachami, że będzie taka napięta i tak chodziła ciągle.
W ogóle mnie nie ciągnęła, pięknie chodziła, taka wyluzowana. Jedyne co, to mam wrażenie, że z dziewczynami, z trzema psami, to przechodzenie nad smyczami, pod smyczami, to się wydarzyło setki razy przez ten weekend. Naprawdę nie było takich, myślę, trzech minut, żebyśmy szły i psy się gdzieś tam między tymi smyczami nie, nie zamieniały miejscami, że my cały czas musiałyśmy się tam zamieniać, przechodzić pod smyczami, nad smyczami, więc takie uroki spacerowania w większej pieskowej grupie, ale w ogóle co było fajne, to spojrzenia ludzi na szlaku. E, dawno nie widziałam czegoś takiego, żeby aż tyle ludzi e, się uśmiechało. Te, takie były... Te, widać, że ten widok trzech dość podobnych psów robił takie poruszenie, nawet e, ktoś tam nam, wydaje mi się, robił e, raz czy dwa zdjęcia tak z ukrycia, że niby chyba miałyśmy nie widzieć, ale no miłe to wszystko było, w sensie może zdjęcia z ukrycia takie trochę dziwne, takie niezręczne, bo my też tam byłyśmy, ale ogólnie te takie zachwyty, pytanie co to za rasy i w ogóle, no to bardzo, bardzo fajne. I tak zakończę tego vloga. Dziękuję Wam bardzo. Jestem ciekawa w ogóle, jak taka odmiana tutaj w daily vlogach Wam się spodobała. No u nas gór za wiele nie ma, więc y, coś zupełnie innego i że jestem tylko ja, bez Patryka, no ale był piesek. Jak jest sam Patryk, to widzę czasem w komentarzach narzekanie, że yy, vlog bez Lilki, co to ma być, więc ważne, że była Lilka, a gdzie my tam byliśmy, to już mniejsza. Nie wiem, jak ja teraz tutaj wstanę z tego, podniosę się, żeby z powrotem usiąść, bo ból nóg jest kosmiczny. Myślę, myślę, że od dawna nie miałam czegoś takiego. Więc już dobra, żegnam się, domontowuję, wrzucam na YouTube'a, żeby na rano było, a Wam dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w jutrzejszym vlogu. Pa, pa!